To, co warto powiedzieć, to na pewno o nowy obszar, w który wchodzimy. To jest obszar, którym do tej pory się nie zajmowaliśmy, bo to jest bardziej obszar oświaty niż pomocy społecznej, a mianowicie profilaktyka zachowań społecznych. Takie oddziaływanie na młodzieżowe ośrodki socjoterapii, młodzieżowe ośrodki wychowawcze, ale też działalność w przedszkolach z oddziałami integracyjnymi czy w szkołach z oddziałami integracyjnymi właśnie w zakresie profilaktyki społecznej. To jest pewnego rodzaju nowość, którą się będziemy zajmować w przyszłym roku. Myślę tutaj we współpracy z Regionalnym Zespołem Wsparcia Placówek Edukacji w Opolu. Co jest też taką nowością, chociaż nie do końca nowe w kwestiach prawnych, to centra usług społecznych. Do tej pory na terenie województwa opolskiego funkcjonuje tylko jedno centrum usług, Centrum Usług Społecznych w Gogolinie. Chcemy, żeby takich centrów było więcej. To jest taki twór organizacyjny, który ma poszerzać swoją ofertę, wychodząc poza standardowy system pomocy społecznej z ofertą usług dla szerszej społeczności lokalnej, a nie tak jak do tej pory ośrodek tylko dla klientów pomocy społecznej. I chcemy doprowadzić do tego, i to też jest nasze zadanie i lada moment do tego zadania siadamy bardzo poważnie, aczkolwiek już przymierzyliśmy się do niego jakiś czas temu poprzez szkolenia właśnie kadry Centrów Usług Społecznych, które chcemy tworzyć na terenie województwa opolskiego. No i tak ambitnie założyliśmy, że około piętnastu takich centrów usług społecznych na bazie dotychczasowych ośrodków pomocy społecznej w województwie opolskim utworzymy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz bardzo ważna, co prawda zapoczątkowana także y, przez nas, myślę w sposób bardzo innowacyjny w dwa tysiące szesnastym roku, deinstytucjonalizacja usług społecznych. Co prawda taka krajowa strategia dopiero się pojawiła w zeszłym roku, a nasz regionalny program rozwoju usług społecznych i deinstytucjonalizacji społecznych ma miesiąc. Niemniej jednak my już działamy w tym zakresie od kilku lat, tak jak mówiłam, od dwa tysiące szesnastego roku. Działamy poprzez rozwój usług w środowisku lokalnym, poprzez mieszkalnictwo wspierane, wspomagane, chronione, poprzez reorganizację domów dziecka. To wszystko już robimy i to na pewno jest nasz kierunek i w tym, i za tym na pewno będziemy podążać. Deinstytucjonalizacja usług społecznych oznacza nic innego jak odchodzenie od instytucjonalnych form opieki nad różnymi grupami docelowymi, na przykład osoby umieszczone w domach pomocy społecznej niekoniecznie muszą przebywać w takiej zamkniętej formie. Będziemy dążyć do tego, żeby z jednej strony troszeczkę otwierać domy pomocy społecznej na środowisko lokalne, a z drugiej strony wspierać takie rozwiązania, które będą przy, na przykład służyły przenoszeniu części osób do mieszkań yy, wspomaganych. Oczywiście to są koszty, ale myślę, że to też jest kwestia pewnego Pomysłu na to, jak to można zrobić, dlatego że rozwój usług w środowisku, czy to są usługi opiekuńcze, one często asystenckie, na przykład dla osób z niepełnosprawnościami, one często mogą pozwolić na to, żeby tą osobę w środowisku zatrzymać poprzez wspomaganie takimi profesjonalistami, niekoniecznie przenosząc ją zbyt szybko do domu pomocy społecznej.